Cześć, taki prawdziwy vlog kręcony z ręki, ależ dawno tego nie było. Słuchajcie, do rzeczy. Kolega z pracy, czyli konkretnie Tomek z kanału Jeb z Woleja, sprzedał mi cynk, że w Szczecinie otwiera się stacjonarny sklep z komiksami. Znaczy, wiecie, podchodzę do tego tematu z taką, z takim niedowierzaniem, powiedzmy, bo skoro Multiversum nawet czy Atom boją się otworzyć swoje sklepy stacjonarne, to raczej nie jest to zbyt dobry biznes i marże prawdopodobnie będą bardzo wysokie, więc tak czy inaczej będę kupował wysyłkowo. No ale i tak jadę na miejsce, żeby przekonać się samemu. Otwarcie jest dzisiaj o godzinie szesnastej. Specjalnie z tej okazji zwolniłem się trochę wcześniej z pracy. Więc mam nadzieję, że będzie warto. Mam nadzieję, że będą jakieś promocje, szampan, kanapeczki, wiecie, takie rzeczy związane z otwarciami sklepów. Um, dobra, nie przedłużam tematu, bo kończy mi się bateria, więc widzimy się na miejscu. Jesteśmy na miejscu. To jest lokal Wrota na ulicy Jana Pawła drugiego trzynaście przez dwa. No i tak jak podejrzewałem, nie ma tu jeszcze strasznie dużo rzeczy. E, komiksów zwłaszcza, ale gadałem z właścicielami i podobno to ma się cały czas rozrastać, rozrastać oczywiście. E, i też nie wszystko, co miało być na otwarcie, dojechało, więc będzie tego znacznie więcej. E, I jeżeli ktoś lubi gry planszowe, to na pewno będzie w niebo wzięty. Jest sporo gier planszowych. Książki to jest głównie fantastyka i science fiction, więc dokładnie to, czego oczekiwałem. Dział z komiksami to są na razie prawie wyłącznie mangi, ale Szczecin właściwie mangą stoi, bo, bo mamy tutaj przecież wydawnictwo J P F właściwie tuż e, za rogiem, więc e, na to na pewno będzie duże wzięcie. Jakaś tam jest mała sekcja z e, komiksem amerykańskim, więc jeżeli ktoś tego szuka, to na razie nie ma zbyt dużego wyboru. E, Ale gadałem z właścicielami i są otwarci na ściąganie też komiksów w języku angielskim. I muszę przyznać, że lokal jest ogromny, naprawdę. Mam obawy, czy nie jest przypadkiem aż za duży na, jak na potrzeby takiego sklepu geekowskiego. Przepraszam. Tutaj jacyś szturmowcy się kręcą. Tego pana już znacie. Tomek ze Szczecińskiej Ligi Superbohaterów. Ten pokój jest przeznaczony na czytelnię komiksów. Tutaj na tej ścianie podobno będą właśnie e, półki z komiksami. Będzie można sobie po prostu komiks wziąć i poczytać na, poczytać na miejscu. E, natomiast tamta ściana szczytowa jest przeznaczona na telewizor i tutaj będą turnieje jakieś e, gier. Gier po prostu wideo. Jeszcze nie wiem, co to będzie, czy to będą jakieś bijatyki, czy, czy to będą wyścigi. Jeżeli to będą wyścigi, to chyba sam chętnie będę tutaj przychodził. E, no i tędy przechodzimy właściwie z powrotem. I jest też część jakaś gastronomiczna, w której możemy sobie kupić jakieś batoniki czy wody. Więc no, jak na początek, może uciekniemy stąd, bo tu jest głośno.
Jak na początek myślę, że, że nie jest jakoś bardzo źle. E, obawiałem się, że będzie gorzej. Miałem nadzieję, że będzie lepiej, więc jest jakoś tak po środku. Chyba właściwie tyle. Ja jestem dosyć zadowolony z pierwszej wizyty. Trzymam kciuki za nowy lokal w Szczecinie i mam nadzieję, że będzie się rozwijał. Mam nadzieję, że będzie się rozwijał w tym kierunku, który mnie interesuje, czyli komiksy. Jeżeli macie blisko do Szczecina, albo jeżeli jesteście ze Szczecina, to adres to, tak jak mówiłem, ulica Jana Pawła drugiego trzynaście, samo centrum miasta właściwie, koło Placu Grunwaldzkiego. Zapraszam serdecznie w imieniu właścicieli. Trzymajcie się.